Nudzi mi się. W takim razie możesz mi pomóc z tą robotą, jeśli tak bardzo ci się nudzi. Hm? Co ty na to? Wiesz co, chyba jednak wolę się trochę ponudzić. Sai, chcesz może iść na kawę? Pewnie, możemy iść. Czemu nie? Super, w takim razie chodźmy. Zwykle nie mam problemu z Nitą, ale czasem jest tak sztywna. Nie mogę tego znieść. Rozumiem. Wydaje się być dość zdystansowana. Te... Pracowała ja chyba jako policjantka, ale zachowuje się bardziej jak nadzorca w więzieniu. Tacy jak ona nigdy nie dogadają się z takimi jak ja. W każdym razie odradzam ci raczej rozmawiać z nim o przyszłości. Przestanę z tobą rozmawiać. Już ze mną nie rozmawia. No to nie masz nic do stracenia. Ach, kochanie, mówiłam ci, żebyś nie biegał tak. Ach, naprawdę, co ja mam z tym zrobić? Och, dziękuję bardzo. Nie ma za co. Chodźmy, kochanie. Na co masz ochotę? Mm, wiesz co? Sernik nowojorski. Najlepszy w mieście, więc polecam. W takim razie skorzystam z oferty. Wiesz co, nadal niepokoi mnie ta cała sytuacja z Crossfordami. Tak nagle stwierdzili, żeby nie zorganizować tego przyjęcia? Mm. Nie wiem. Nie rozmawiałeś z ich córką? Oprócz tego, że miało się odbyć, nic nie wiedziała. Hmm. Myślę, że rodzice nieczęsto <laughs> chwalą się swoim dzieciom handlem ludźmi. Raczej nie. Szczerze mówiąc, wolę raczej unikać takich miejsc. I takich prac.
Informacje przychodzą łatwiej w innych sytuacjach niż jakieś spotkania ważniaków. Jak na pierwszy raz, dobrze sobie poradziłeś. Zwykle też nie jestem od zbierania informacji, ale... Ale zajmuję się teraz... Um, czymś innym. Mógłby już wrócić, naprawdę. Tak, mam nadzieję, że wkrótce go poznam. Zdecydowanie. Pójdziemy jeszcze później do galerii? No dobra, a powiedz mi jeszcze, kim była tamta kobieta, z którą rozmawiałeś na tej imprezie? Hmm? Carlin Sanders, prawniczka. Miałem okazję ją poznać przy innej sposobności. Jest często zapraszana na tego typu zbiorowiska, głównie ze względu na swojego narzeczonego, Christiana Stanforda. Został niedawno właścicielem sporej firmy prawniczej. W sumie nie boisz się zdemaskowania? Nie. Przedstawiam się jako Jack Hartfield, syn Hartfieldów od fabryki ceramiki. Nigdzie nie pojawiają się, w dodatku świetnie ukryli, że ich syn nie żyje. Więc łatwiej wtopić się w tło, nawet jeśli nie macie na liście gości. Chwila, co? W sumie ma to sens, ale jakim cudem się o tym dowiedziałeś? Sam do końca nie wiem, jakim cudem udało mi się o tym dowiedzieć. Zwykły przypadek, szczerze mówiąc. Um, rozumiem. Lepiej nie pytać? Powiedzmy, że zagrzewałem czyjeś łóżko. <laughs> Myślę, że nie potrzebujesz więcej wiedzieć. Ta, chyba tyle mi wystarczy. Chyba dość już dzisiaj powiedziałem. Tak, tak. Nie zrozum mnie źle. Dobrze się z tobą rozmawia. Jesteś też dobrym słuchaczem, chociaż mam wrażenie, że mówisz jedynie, kiedy ktoś ciebie zapyta. I kiedy to konieczne. Tak zostałem wychowany. Rozumiem. No to co? Widzimy się na kolejnej sesji D and D? Tak, myślę, że jeszcze w tym tygodniu będzie kolejna. W takim razie do zobaczenia. Tak, do zobaczenia. Bezpiecznej drogi. <laughs> O to nie musisz się martwić. Ale ja cały czas nie ma. Nie, ale skoro już wszyscy tutaj jesteśmy, możemy zacząć omówić, po co się tu zebraliśmy.
Naszym celem jest wsparcie policji w zlikwidowaniu produkcji narkotyków. Mamy zostać w cieniu, eliminować tylko w konieczności. I przy okazji usuwamy dowody na udział Karla McMilla. To syn prezydenta miasta. Sporo płaci. Wszyscy powinniście już dostać info dotyczące lokalizacji. Przygotujcie się i za jakieś pół godziny ruszamy. No to widzimy się za jakieś piętnaście minut. Musimy się pośpieszyć. Według planów budynku to powinno być tu. Nie zostało wiele czasu. Nie są zbyt zorganizowani. Zdecydowanie nie. Myślę, że to może zająć dłużej niż przewidywaliśmy. Niedługo dołączą do nas Nita i Rigel, więc miejmy nadzieję, że nie zajmie to aż tyle czasu. Miejmy nadzieję. Hej, chyba coś tutaj mam. Co tu się dzieje do kur... Widzę, że pojawiliśmy się w samą porę. Nikomu nic nie jest. Nie. Chyba wszystko jest okej. Świetnie. Jeśli mamy wszystko, czego potrzebujemy, możemy stąd wyjść. Pytanie tylko jak? Nie martwcie się, kwiatuszki, zaraz coś wymyślimy.
Dobrze cię słyszeć, Ella. Ciebie też dobrze słyszeć, Bea. Nie panikujcie, to może jeszcze wyjdziecie stamtąd cali. Odblokowałem wam właśnie windę. Zjedźcie na dół i po prawej stronie powinniście mieć wejście. Dajcie znać, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. Mamy dobry czas. Powinniśmy się teraz rozdzielić i... Następnym razem upewnijcie się, że macie zabezpieczone plecy. Dzięki, Ella. Doceniam. A teraz wracajmy. Fir, dlaczego mnie zostawiłeś? Violet? Ja nie chciałem cię zostawić. Ale co zrobiłeś? Zostawiłeś mnie samą. Tak się bałam. Zabrali mnie, a ty tylko patrzyłeś. To nie, nie tak miało wyjść. Violet, proszę, uwierz mi. Sai? O tak. Dzięki. Szczerze mówiąc, nie sądzę, że to konsorcjum Spartacus miało cokolwiek do czynienia z tą, z tym handlem narkotykami. Tak właściwie to co oni mają na celu i co takiego zrobili? Um, tak naprawdę są przeciwnikami rządu. To anarchiści. A jeśli chodzi o to, co zrobili, to chodzi o numer sześć. Na chwilę obecną zostawmy ten temat. Jasne.